Orzesz w dupę. Co mam zrobić?
Ojej, patrzcie państwo, kolejny wspaniały, odważny czyn w wykonaniu chuderlawego wykładowcy literatury angielskiej.
Wow, wow, wow.
Rambo, to ty nie jesteś. Spróbuj może rzucić się na niego, krzycząc przeraźliwie.
Ha. No blacha mucha. Zajebie mnie. Kurwa. Ja pierdolę. Pierdalaj, lamusie. Pierdol się. Jezu. No to mam farta. Może już się uspokoił, co? Blać jedna. Nieprzyjemne... Co nieprzyjemnego? Nic przyjemnego, ani trochę. Zdjęcie dziwacznych istot, że wyglądają no znane powszechnie zwierzęta. Tyle, że strasznie zdeformowana. Trzeba to coś zabić, nie? Tylko jak? Mam nadzieję, że te okazy są martwe. Gdzie ten Czesiek? Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to. Czekaj, jak to zrobić? I co zrobić? Co to jest? To jest boom. To robi wielkie boom. A to trzeba podnieść chyba, nie? Aha. Czyli będzie nieciekawie trochę. Ale dobra, spróbujmy. Podnośmy. Podnośmy. Stoi. Smacznie sobie. Stoi. Dobra. Na moje oko trzeba tam zanieść to. Tylko nie wiem, czy mnie zauważy.
Dobra. O. No dobra, teraz go chyba wkurzyć, nie? Jeszcze zróbmy z awaryjnie ten. Jakieś coś. Ratunkowe. No. Udało się. Za pierwszym razem.
Hej, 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 dobra robota, kolego. Poklep się po plecach za pomocą łomu. Co ci szkodzi? Och, jedna sprawa, zanim rozpłyniesz się nad sobą w zachwycie. Ja wiem, że morderstwo może dać wiele uciechy, ale ty, zdaje się, lubiłeś tę babkę. Hej, to chyba kawałek jej czaszki na twoim bucie. Chwileczkę. Nie mów, że naprawdę myślałeś... Sądziłem, że potrafisz poznać, kiedy robię cię w konia. Ojej, tak się starałem i w ogóle to straszne.
<laughs>
Co jest z tobą? No dalej, małpko. Przyznaj, że ten żart cię rozbawił.
Dobre. Mm. Nie mogą. Dobre jaja. Może to nie są te... No, nie wiadomo co, tylko to wszystko mi się zdaje, nie? Nie wiadomo dokładnie, co biega i na co to wszystko. No ale <laughs> w konia zrobił, no. Nieźle w konia zrobił. <laughs> Jajo dinozaura.